Zakochałam się w trójkątku od pierwszego wejrzenia. Cały dzień i całą noc musiałam wybierać moją skórę, by była taka jasno-kremowa. Trójkąt zakocha się we mnie. Dzisiaj jest bar, będę królową i on będzie ze mną tańczył. A ty, Julian, możesz sobie pomarzyć, że będziesz królem baru, wampirze. A ha, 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 ha. Murzynka wybieliła sobie skórę. Hadessa, ta, na pewno będziesz królową baru, ale na pewno. Posłuchaj, grecka idiotko. Trójkąt to mój chłopak i nawet nie myśl, że mi go zabierzesz, grecka idiotko. Ja będę królem baru i trójkąt. Hej, hej, jestem, to ja Trójkąt. Julian, kochanie, ale pięknie wyglądasz, skarbie. Hadessa, ty grecka idiotko, co żeś ty zrobiła? Ha, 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 ha. Dlaczego Murzynka wybieliła sobie skórę na biało, by być kremowa? Ty grecka idiotko, wyglądasz naprawdę źle. Trójkątku, kochanie, muzyczku, a ja sobie całą noc i cały dzień skórę wybieliłam do ciebie, żeby mieć kremową. Łe, łe, Trójkąt mnie nie kocha. Moje kochanie, mój muzyczek. Ja się w tobie zakochałam od pierwszego wejrzenia twojej muzyce. Ha, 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 głupia. Ja mam chłopaka, którego kocham. I oczywiście, że ja i Julian zostaniemy królem i królem szkolnego baru. Prawda, kochanie wampirunio? Julianu? No? Ha, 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 tak, kochanie. Trójkątku miłości. Julian i Trójkąt zostali królem i królem szkolnego balu po skończeniu pierwszej C gimnazjum. Hadessa niestety nie została królową, bo była za brzydka. I bardzo ją bolała ta wybierona na biało skóra. Żeby z powrotem być murzynką jak była, musiała się bardzo długo leczyć. Grecka idiotka. Koniec.